Mecz o Puchar Polski w piłce nożnej mężczyzn. Zdobywca tytułu o trzecie prawo gry w kwalifikacjach do Ligi Europy oraz w Superpucharze Polskim. 8 sierpnia w ArcelorMittal Park Zagłębie Sosnowiec rozegrało mecz z grającą obecnie w trzeciej lidze Sandecją Nowy Sącz. Nie trzeba przypominać, jak bogata jest tradycja klubu Zagłębie Sosnowiec w tych rozgrywkach, a Puchar Polski można zdobyć aż 4 razy. Zawodnicy rezerw Zagłębie Sosnowiec swoją przygodę z Pucharem Polski zakończyli jednak bardzo szybko, już w poprzedniej rundzie. Mecz z Sandecją Nowy Sącz przegraliśmy wynikiem 0-1, a jednego gola strzelił Mikołaj Kvyetnevskyi z drużyny trzeciej ligi. W drugiej połowie trener Saganowski dokonał zmian, mając nadzieję na zmianę wyniku. Posłuchajmy, co trenerzy drużyn mieli do powiedzenia na konferencji po meczu.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po spotkaniu Zagłębia Sosnowiec z Sandecją Nowy Sącz w ramach rundy wstępnej Pucharu Polski. Mecz zakończył się zwycięstwem drużyny gości 1-0 i właśnie w pierwszej części konferencji jest z nami trener drużyny przyjezdnej, pan Łukasz Mierzejewski. Witam serdecznie, trenerze, i poproszę o komentarz pomeczowy.
Dzień dobry, witam. Bardzo ciężki mecz. Gratuluję drużynie, bo zaprezentowała się na tle dobrego zespołu, jakim jest Zagłębie Sosnowiec. Myślę, że poziomem podobnie. Naprawdę jest to drużyna, jak na ten krótki okres, bardzo pojętna i zadania taktyczne bardzo szybko jakby łapią. Jestem tym naprawdę zbudowany. Bardziej jeszcze mnie cieszy, że tworzy się drużyna, że widać charakter u tych chłopaków, chcą wygrywać mecze i jestem naprawdę z nich dumny. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do trenera? Jeżeli nie, to dziękuję za udział w tej części konferencji i za chwilę wracamy z drugą.
Dzięki.
Dzięki, trenerze.
Do widzenia.
Dobry wieczór.
W drugiej części konferencji po spotkaniu Zagłębia Sosnowiec z Sandecją Nowy Sącz jest z nami trener drużyny gospodarzy, pan Marek Saganowski. Witam serdecznie, trenerze, i poproszę o komentarz odnośnie spotkania.
Witam serdecznie. Na początek chciałbym podziękować tak licznym kibicom, którzy dzisiaj się zjawili na meczu. Mogę tylko przeprosić, że żeśmy Ten mecz przegrali, ale takie główne założenie w tym meczu było pokazanie naszej młodzieży przede wszystkim w meczu o punkty. Myślę, że ta pierwsza połowa, szczególnie do rzutu karnego, dobrze to wyglądało. Nie stwarzaliśmy sobie mnóstwo sytuacji, tak jak zazwyczaj, ale też trochę inne ustawienie. No później po tym rzucie karnym trochę, może nie opadliśmy z sił, ale gdzieś ten mental spadł. Ponadto do szatni dostajemy bramkę, która trochę nas łapie jak gdyby pod nerwówkę i już te sytuacje nie są tak składne, jak to było przed tą bramką. Próbujemy zareagować w przerwie, wpuszczając Szostiego też młodzieżowca, żeby zobaczyć, jak pod presją będzie grał. Potem na zakończenie na 35 minut dajemy trzech doświadczonych zawodników. Nie daliśmy dzisiaj rady. Dzisiaj Sandecja lepiej się moim zdaniem broniła. Mniej sytuacji stworzyliśmy sobie, jeśli chodzi o ofensywę, niż kiedykolwiek. No ale to są też mecze, które uczą nas, też pokazują młodzieży, że to nie jest takie łatwe, że nie tylko sparingi się liczą, ale mecz jednak przy własnej publiczności na takim stadionie to jest inna bajka. Cieszę się, że dzisiaj dałem szansę tym zawodnikom, bo też dużo odpowiedzi i dużo, dużo takich sytuacji, które będę mógł sobie z nimi skonsultować, rozmawiać, po to, żeby też ci młodzi zawodnicy się rozwijali.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do trenera?
Ja do pana pytania, jak zobaczyłem skład, myślałem, że będzie takie ustawienie jak normalnie z dwoma napastnikami. Tymczasem Bartosz Paszczela grał na prawym wahadle. Ja pamiętam go z meczów rezerw, on zwykle grał w ataku. Taki trener ma na niego pomysł, że więcej pożytku będzie z niego, jak będzie grał właśnie na tym wahadle, a nie z przodu.
To nie było nowe dla nas ustawienie. W takim ustawieniu graliśmy też z Miedzią Legnica, a w takim meczu też w takim ustawieniu graliśmy mecze sparingowe z jednym napastnikiem.
Sparing.
Na pewno pokrzyżowało nam lekka kontuzja Snopczyńskiego, przeziębienie Zaleskiego, którzy też mieli tutaj w tym meczu wystąpić i dlatego postanowiliśmy zagrać z dwiema dziesiątkami z racji dużej ilości takich zawodników jak Uchnas, Pawlusiński, Duda, zawodnicy, którzy są takimi 6-8, czyli w tej centralnej strefie operują piłką. Myślę, że kilka takich sytuacji, to co powiedziałem do przerwy, fajnie żeśmy sobie stworzyli, ale też nie, tutaj nie można powiedzieć o młodzieży, że młodzież czy słabiej, czy lepiej, ale też mieliśmy kilku doświadczonych zawodników. To nie tak do końca, że wyszliśmy samą młodzieżą, bo w pierwszym zespole także był Kos, także był Kurtowicz, także był Mularczyk, grał Manu Akbor. Czyli to też są zawodnicy, którzy no, jak gdyby ustalają siłę tej jakości tej drużyny.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to dziękujemy za ten udział w konferencji i zapraszamy na nasze kolejne mecze.
Dziękuję bardzo.